I can't let them take my soul. Nah, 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 no. Oh, I can't let them take my soul. Nah, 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 no.
Żeby wykonać takiego jednego pączka, potrzebne są aż 3 dni.
O, <laughs> ja jestem rozwaloną głowę mam. Patrzcie, jak Klaudia wcina, jak jej smakuje.
No.
Średnie, ale wiecie, jak mi to smakuje? Dzień dobry.
Dzień dobry. Witajcie kolejnego dnia w Nowym Jorku. Dzień zaczynamy od stania w kolejce, ale po bardzo ważną i smaczną rzecz.
Jesteśmy w dzielnicy Soho i dzisiejszy odcinek będzie bardzo jedzeniowy, <laughs> dokładnie.
Bardzo jedzeniowy. Nie zwiedzamy dzisiaj niczego z wyjątkiem dzielnic, więc będziemy iść z punktu do punktu po super rzeczy.
Tak. Tak, także dzisiaj będzie smacznego Nowego Jorku takie w pełni, bo będzie dużo jedzenia, dużo fajnych lokali.
Nie możemy się doczekać, bo jesteśmy bardzo głodni, a dzień zaczynamy od słodkiego.
Dokładnie. For you?
Oh yeah, sure.
Dominique's Kouign Amann.
Thank you.
O, dostaliśmy taką próbkę, ale ładnie pachnie. O ja, stoimy w tej kolejce. Oj, zdecydowanie stoimy.
Dlaczego my w ogóle wybraliśmy to miejsce? Otóż jest ono bardzo znane z tego względu, że prowadzi je Francuz i ten Francuz nie potrafił tak do końca robić poprawnie dobrych donatów. Więc wymyślił sobie, że połączy croissanta z donatem. I właśnie o to chodzi w tej restauracji, żeby wykonać takiego jednego pączka, potrzebne są aż 3 dni. One mają 2 nadzienia, one muszą tam odstać, wszystkie jego słodycze są pięknie przystrojone, jest taka dbałość o szczegóły. Dlatego zrobiło się to tak mega, mega sławne. Widzimy tutaj 2 nadzienia, słuchajcie, a jestem uwalona. Jest taki dżem cytrusowy oraz coś białego. Adwokat? Mhm, adwokat. Bardzo dobre, ale lepsze było to ciasteczko, które dał nam pan do poczęstowania niż ten donat. Kurczę, szkoda, że jest owocowy, bo nie tego się spodziewałam, żeby on był owocowy. Jest dobry, ale szkoda, że owocowy.
Nie, no jest dobre. Chyba zależy, jak trafisz, bo ja mam w nim więcej budyniu. On jest bardziej budyniowy od tamtego. Wszystkie są tak samo, z tym nadzieniem pomarańczowym, ale mi się wydaje, że jest bardziej budyniowe troszkę. Może tak trafiliśmy. Fajne, mega słodkie. <laughs> Zasłodzone.
I one też faktycznie, to nie jest, to absolutnie nie jest pączek, to też nie jest croissant, bo croissant jest po prostu taki bardzo puszysty, więc jest to bardzo, bardzo ciekawe. Fajnie, że są te 2 nadzienia, no i widać, że tu jest jakość i właśnie ta dbałość o te szczegóły. Fajnie, że sobie pan wymyślił, że po prostu nie potrafił zrobić pączka, więc stwierdził, że stworzy coś swojego i w kształcie donata mamy croissanta i tak naprawdę nazwa tego to kronat. Także jemy kronata, który jest smaczny, ale szkoda, że owocowy.
No, także jeśli chodzi o to Soho, to widać, ludzie lepiej ubrani, ładniejsze budynki, jest troszkę czyściej, mniej jest bezdomnych.
Tak, zdecydowanie.
Widzieliśmy tylko jednego, a nie 20. Także dzielnica jest ładna, po prostu zadbana i dużo białych, bogatych Amerykanów tutaj jest. Tak to wygląda, taki obraz nam dała.
Także bardzo przyjemnie. Idziemy do kolejnej miejscówki, która jest oddalona o 0,3 mili.
Tak, kolejna miejsce. Co będziemy jedli? Ja nie wiem, Klaudia ma plan zapisany.
Tost z serem.
No i pięknie, czyli po słodkim ser, czyli ser nie pozwoli wyjść temu słodkiemu.
Jeśli wiecie, o co chodzi. <laughs> Raj serów, moi drodzy. Jesteśmy w miejscu, w którym można zjeść tosta, który jest nam podany z różnymi rodzajami sera. I właśnie to zrobimy. Specjalnie tu przyszliśmy na tego tosta.
Ej, słuchajcie, pachnie tutaj jak w mleczarni. O, nie lubię.
Cześć, samym serem pachnie.
Sam ser.
O wow. Serowy raj.
To jest mój błąd, ponieważ tutaj jest sklep, a tosty możemy zjeść tam. Ale to jest też ta sama...
A, lokal jest obok. Pomyliliśmy się.
Dobra, idziemy.
Idziemy. Pomyliliśmy się. Trzeba przejść dosłownie metr i obok jest miejscówka, <laughs> gdzie zamawia się tosty i różne też inne rzeczy. Ale my chcemy spróbować właśnie tego tradycyjnego i standardowego, to jak on się nazywa, to jest...
Grilled cheese.
I to jest ten ich tost z różnymi rodzajami sera i takiego... Czekamy na niego. Zamówiliśmy.
Jakie ładne serweteczki. Ja to się takimi małymi rzeczami jaram. Serweteczki piękne, a tost jest ogromny. I czemu dostaliśmy łyżkę i zestaw sztućców? To jest dziwne. O mój Boże, ale będziemy najedzeni. Patrzcie na to.
<laughs> Jest wielki jak twoja głowa.
Moja dłoń. <laughs>
Moi drodzy, trzeba go rozpakować. Uuu, nice.
O, no dobra, to ja już go chwycę.
O, <laughs> rozrywa się pięknie.
Rozrywa się pięknie, słuchajcie. I tutaj jest kilka rodzajów serów. Żeby była jasność, jest na pewno cheddar, bo ja już go widzę z daleka. I pewnie jakieś inne żółte sery. Próbuję. Jest bardzo tłusta, jest ta kanapka, mega tłusta, bo ona jeszcze jest tutaj spieczona, oczywiście, widać. Więc to nie jest tak, że to jest taki suchy tost, po prostu położony, tylko pół kilo sera i jeszcze pewnie jakimś masełkiem pociapane.
Pół kilo sera.
Próbuję. Ja widzę, że Michałowi pypeć zaraz wyrośnie.
<laughs> No na bank, ja kocham ser. Przecież to cudowne jest, wygląda pięknie, no.
Bardzo dobre, ale no tak serowe i tak tłuste, że patrzcie na moje paluszki. Takie tłuste, strasznie, ale bardzo smaczne. Dobry jest ten ser. Chociaż ja wolę takie mocniejsze sery trochę, że to jest takie bardziej ostre, a one są takie bardzo delikatne, mleczne. O, tak bym nazwała tego sera. Ale słuchajcie, Michał i jego specjalite kanapki próbuję.
No kanapki. Rozrywaliśmy te kanapki na strzępy do ujęć. <laughs> Dobra. To jest bardzo dużo masła. To jest bardzo dużo masła. I faktycznie delikatne, mleczne są te sery. Nie ma żadnego ostrego, więc jak lubicie delikatne sery, to jak najbardziej. Smakuje jak tost z serem.
Nice.
Tak wysmarowany z każdej strony masłem. Jest mega tłuścioch. Fiu, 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 fiu.
Fiu, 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 fiu.
<laughs> No jak to skomentować inaczej? Po prostu mniam. Chrupiące, delikatne, serowe, tłuste, bajeczne. I niedrogie, nie? Bo zapłaciliśmy.
$7.
Duża jest ta kanapka, no my wiadomo się dzielimy, żeby jak najwięcej potraw dzisiaj wam pokazać. Fajne, bardzo, bardzo dobry. No tost z serem. Mocno serowy.
No to dojadamy.
Dojadamy i kolejna miejscówka.
But I'm not gonna wake up, wake I'm not ready, let me have another day. Don't wake up, wake up. Keep it steady, 'cause I'm happy, I'm not gonna wake up.
Moi drodzy, najważniejsze, bardzo, bardzo was prosimy o to, żebyście byli aktywni w sekcji komentarzy. Zapraszam was serdecznie. Zostawcie komentarz, na przykład ser, albo ten, jak to było?
Kronat.
Krona. Napiszcie, co chcecie, napiszcie, które jedzenie będzie wam, jak obejrzycie do końca oczywiście, które z tych dań wy byście zjedli. No i łapeczka w górę, oczywiście zachęcamy.
Słuchajcie, miejsce wygląda naprawdę bardzo niepozornie, ale tutaj właśnie można zjeść smażone Oreo. Wszystko tutaj jest nasmażone, <laughs> smażonym na głębokim tłuszczu, także próbujemy, zobaczymy.
2 seconds later.
Ej, no nie sądziłam, że będziemy w pralni.
Ja też nie sądziłem, że lądujemy w pralni, ale jesteśmy tutaj po to, żeby wypłacić gotówkę i zapłacić za Oreo smażone, bo można tylko gotówką się okazało.
Tak wygląda pralnia, jest strasznie dużo pralek. Beka. No to nawet pralnię żeśmy zaliczyli.
Tak jest. Pani jest nierozmowna.
Pani jest bardzo nierozmowna i bardzo niemiła. Nie wiem, czy nie jest z naszej części Europy. Może rozumiem.
O, okay. <laughs> Nie spodziewaliśmy się, że tego jest tyle. Słuchajcie, $6 za to wszystko. Jestem rozwaloną głowę mam.
Słuchaj, ja proponuję pójść do parku i tam sobie zjeść.
Czekajcie. Tak, tak to wygląda. Oreo we fryturze. Nie wiem, co to jest to białe. Chyba jakiś lukier.
Cukier puder.
Cukier puder. Bardzo ciekawe. Smaczne to jest. Smakuje trochę jak pączek. Spodziewałem się, to jest pączek o smaku Oreo. Wiecie, ciastka Oreo same w sobie są tłuste, no a to jest masakrycznie tłuste. Ale jest dobre i mega słodkie. Ja powiedziałem, że tłuste są Oreo, a miałem na myśli, że są słodkie, bo już mi się wszystko kręci od tego tłuszczu.
Tak. Słodkie.
Chodzi mi o to, że Oreo same w sobie są słodkie, takie mega słodkie, a do tego jeszcze teraz ta słodka panierka i ten słodki cukier puder. Wow, aż mi się w głowie zakręciło.
My to bardziej wzięliśmy chyba jako ciekawostkę, bo powiem wam szczerze, że to ciastko Oreo w ogóle totalnie ginie. Go w ogóle nie czuć nagle. I czuć tak, jakbyś naprawdę jadł tylko pączek, bo ja podejrzewam, że to jest właśnie takie pączkowe, drożdżowe ciasto, w którym oni właśnie obtaczają to Oreo. Śmiesznie, bo ten biała część Oreo się tak totalnie rozpuściła. Ciekawe, ale czy zamówiłabym to jeszcze raz? Chyba raczej nie. Bo lepszy jest taki normalny pączek po prostu z jakimś dżemem w środku. To jest raj dla osób, które kochają słodycze, czyli na przykład mojej mamy.
Jako ciekawostkę możecie przyjść i spróbować, nie?
Mhm.
Fajne, ciekawe, bardzo słodkie. Następna miejscówka. Znowu będzie tłusto.
Tak.
Boże, dzisiaj normalnie to ja nie wiem.
Mhm. No, nasze serduszka będą oblane tłuszczem. Myślałam, że to jest tylko jedno Oreo, to cała paczka. Na pewno tego nie zjemy, będziemy musieli komuś dać.
Poczęstowaliśmy panów w parku, także podzieliliśmy się jedzeniem, bo my nie byliśmy w stanie.
Nie damy rady. A chcemy jeszcze dwa miejsca dla was zobaczyć.
Tak.
Ale na szczęście jest dopiero...
Wciąż jesteśmy głodni, wciąż jesteśmy...
Tak, jest 15, więc będzie teraz jedzonko i potem jakaś późna kolacja po prostu. I tyle. Także się cieszymy. Idziemy teraz na metro.
Tak, i jedziemy do dzielnicy Hell's Kitchen i tam będzie coś taniego, smacznego, no i oczywiście amerykańskiego i <laughs> tłustego.
Tak. Tłuszczu. <laughs>
Gdzie jesteśmy, kochani? I dlaczego?
Empanada Mama, czyli jest to miejsce, w którym możecie sobie zamówić empanadę. I my właśnie zamówiliśmy taką z pulled pork, czyli szarpaną wieprzowiną. Także super, on wygląda tak, go już mam tutaj, zaraz go sobie przekroję. Dostaliśmy do tego dwa sosiki, pyk, proszę. Oraz taka ciekawostka, tutaj pracuje Polak i przyniósł nam również chipsy z banana, także fajnie. Sobie porozmawialiśmy trochę po polsku i przecinam go tutaj. O, jaki chrupki. O, wow. No i to wygląda dobrze.
Faktycznie, no.
Dobrze wygląda i pachnie przekozacko.
Szarpana wieprzowina.
Ja mogę powiedzieć, że ja bardzo lubię szarpaną wieprzowinę, jak jest właśnie dobrze zrobiona, bo ona się tak rozpływa w ustach po prostu, także próbujemy. Oczywiście empanada to jest takie ciasto z mąki kukurydzianej i w tym właśnie znajduje się ten pulled pork. Można sobie wybrać różne opcje, z serem, jakieś tam innym mięsem. Próbuję.
Dobre. Brakowało nam czegoś wytrawnego chyba po...
Za dużo słodyczy dzisiaj. Bardzo dobra.
No i sosik.
Zobaczę te sosiki. Coś czuję, że jest to po prostu guacamole, awokado. Ale ostre.
<laughs> Nie spodziewałaś się.
Nie, totalnie. A drugi sosik, już wam mówię. Ten jest taki bardzo ostry.
A ten?
<coughs> Nie próbuj go nawet. Same tabasco. Bardzo ostry. No nie spodziewałam się, ale jest przepyszny. Jestem ciekawa, co powie Michał, bo to jest taki trochę mięso w sosie własnym, więc ono, no brakowało mi tego, bo tu wszystko jest smażone, a to jest takie bardzo fajne, soczyste i mokre przede wszystkim. Mi smakuje, sprawdzamy, co powie Michał.
Ja zobaczę chipsy. To jest słone. <laughs>
What? A to tego się nie spodziewałam.
No smakują jak chipsy normalne, takie ziemniaczane, a nie jak chipsy bananowe. My wybraliśmy tą miejscówkę między innymi dlatego, że jest tania i ma dużo rekomendacji, więc jakbyście się zastanawiali, dlaczego nagle przenieśliśmy się do tam latinorytmy, tak? Skąd kuchnia meksykańska? Dlatego, bo tu jest tanio. I tak się zdecydowaliśmy przyjść, jest dużo rekomendacji. No i próbuję, teraz ja, po Klaudię. Jakie to jest dobre. Ta wieprzowina jest słodka wręcz. Chrupiące ciasto, słodka wieprzowina, która się rozpływa w ustach, polana cała w tym sosie, dobrze doprawiona. Ja spróbuję trochę tego ostrego. Tak sobie zamoczyłem. Pewnie będę żałował. Z tym ostrym sosem. Rewela. Bardzo mi smakuje to danie. No i wygląda mega apetycznie. <clears throat> Wydaje mi się, że 5 dolarów, 5-6 dolarów za coś tak dobrego, <clears throat> ale teraz doszło to ostre. <clears throat> Wydaje mi się, słuchajcie, że 5-6 dolarów za coś takiego to jest rewelacja. Warto tu przyjść i spróbować. Będziecie zachwyceni. O ile nie będziecie jedli ostrego.
I jesteśmy pod kolejną miejscówką, ale nie jesteśmy tu dlatego, że jest to miejsce rekomendowane, a bardziej jesteśmy tu z czystej ciekawości.
Tak, ponieważ jesteśmy pod Jollibee, jeśli tak to się nazywa, i mówi poprawnie. I to jest filipiński fast food, który...
Tak. Czy wietnamski?
Filipiński chyba.
Filipiński?
Który sprzedaje makaron. I w ogóle sieciówka sprzedająca makaron to w ogóle to nie ma prawa smakować teoretycznie.
Stwierdziliśmy, że to jest ciekawe i po prostu spróbujemy, bo jesteśmy ciekawi, jak to smakuje, więc wy też się dowiecie.
Idziemy. No i jesteśmy, słuchajcie, spaghetti jest. Wygląda ciekawie, może to nazwijmy.
Ale spaghetti w fast foodzie to jest hit. To są <laughs> kiełbaska czy parówki.
I słuchajcie, z kiełbaską, to jest kiełbaska. Coś w ten deseń, widzę jakiś ser, makaron i chciałam powiedzieć, że to już było gotowe w ogóle. Pan to tylko wziął z takiego podgrzewacza, czyli to w tym pudełeczku już trochę leży ogólnie. Ale słuchajcie, pachnie nawet całkiem dobrze. Jestem bardzo ciekawa. To jest moja czysta ciekawość. Nie spodziewam się wiele. Takim, trochę bym powiedziała, że on jest nawet trochę słodko-kwaśny, ten sos. Że to nie jest absolutnie spaghetti, nie leżało go spaghetti. I ta kiełbaska, to jest, jeśli kojarzycie taką najgorszej jakości właśnie paróweczkę, to to jest to, dokładnie. Ona nie smakuje dobrze, ale sam sosik jest taki właśnie słodko-kwaśny. Byłam bardzo tego ciekawa. Makaron jest al dente, o dziwo. Także super. Powiem wam, że do zjedzenia. Nie jest źle. Za 5-6 dolców ta porcja jest naprawdę spora, więc my się tym najemy.
6 dolców?
Ja wiem, jak to opisać. Ktoś, kto nigdy nie jadł włoskiego spaghetti, mieszka w Azji i chciałby podrobić trochę włoskie bolognese, to zrobił właśnie coś takiego, że to jest ta przyprawa. Czuć tutaj właśnie ten sos słodko-kwaśny trochę. Jestem ciekawa, czy Michałowi będzie smakować. Mi smakuje.
Spaghetti w fast foodzie to tego jeszcze nie grali, słuchajcie. Średnie, ale wiecie, jak mi to smakuje? Jak spaghetti na stołówce szkolnej. Dawali takie spaghetti, nie wiem, czy u was w szkole, u mnie się zdarzało spaghetti na długiej przerwie, wiecie, tej obiadowej i właśnie z parówkami. <laughs> Tak smakuje, po prostu takie, wiecie, z wielkiego gara. Jeps. <laughs> Po prostu. Nie, mi to nie smakuje. Znaczy zjadłbym, nie? Jakbym był bardzo głodny, to bym to zjadł za 6 dolców. Ale specjalnie na to spaghetti bym tutaj nie przychodził i te kolejki mnie dziwią. Więc może stoją po te burgery tutaj z tym kurczakiem. Ale widziałem, że ludzie biorą to spaghetti. Miałem taki problem, że to spaghetti jest takie dla mnie bardzo sztuczne. Nie? Jest takie plastikowe. Dla mnie 2 na 10. Ale zabiliśmy swoją ciekawość, bo bardzo byliśmy ciekawi, jak to smakuje. No i sprawdziliśmy.
No i oczywiście zjemy, nie będziemy tego wyrzucać absolutnie.
No oczywiście nie. Żeby było...
Zwłaszcza, że mi smakuje.
No właśnie, Klaudii smakuje, więc nie będziemy wyrzucać jedzenia, oczywiście wszystko zjemy. Ostatnia miejscówka na dzisiaj. Pizza za dolara. Autentycznie jest za dolara, więc stwierdziliśmy, że wejdziemy i spróbujemy, no bo jedliśmy tą najlepszą. Nie jest to $1 pizza, ale $1 pizza jest. Znaleźliśmy lokal, w którym jest jedynka, więc wchodzimy. Bardzo proszę, żeby nie było, słuchajcie, że ściemniamy.
Jest.
Jest $1.
Jest jeden.
Ah, great. Thank you. Thank you, have a good day too.
Thank you.
Ostatnia rzecz, na jaką mam ochotę na pizzę. <laughs> Jak mam być szczera. Ale ja po prostu nie jestem aż takim.
Uuu.
Wygląda, słuchajcie, nawet całkiem fajnie. Ładnie spieczona. Próbujemy. Jak tamte.
Jak tamte?
Mhm.
Czyli smakuje jak wszystkie pozostałe.
Mhm. Smakuje jak wszystkie.
Tak.
Fajny jest ten ser.
Czyli jak nie oglądaliście odcinka, w którym testujemy nowojorskie pizze, to zapraszamy was koniecznie. Jest cały odcinek o tym, jak wybraliśmy najlepsze lokale, które podają pizzę w Nowym Jorku. Na ten dzisiejszy z przypadku, bo jest za dolara.
A jest za dolara, no. Jestem ciekawa, bo ja bardzo mi smakuje tutaj ten ser.
Ser robi robotę, nie?
Mhm.
Bardzo dobre. Polecamy miejscówkę. Bardzo dobre. Chrupiący spód, czuć sos pomidorowy i czuć ser, który jest bardzo, bardzo intensywny, łagodny, delikatny, tak delikatnie taki ostrawy, ale jest dobrej jakości chyba ten ser, bo jest naprawdę bardzo, bardzo smaczne. Także można i za $1 zjeść w Nowym Jorku, moi drodzy. Da się. No proszę, nie szukaliśmy tego lokalu, natrafiliśmy na niego po drodze i szczerze mówiąc mieliśmy już się z wami żegnać, ale mówimy, ej, faktycznie jest pizza za dolara, więc weszliśmy, no i miła niespodzianka.
Tak, bardzo smaczno, naprawdę. Teraz to już mamy jedzenia potąd, także jesteśmy już bezużyteczni dla was.
Dokładnie. <laughs> Dokładnie.
Żegnamy się.
Jesteśmy, w końcu żeśmy się najedli.
Tak.
Napiszcie nam w komentarzu, co wy byście zjedli w Nowym Jorku.
W Nowym Yorku.
No i jak zwykle widzicie, ile dzisiaj wydaliśmy. Dzisiaj było mocno gastronomicznie.
Tak jest.
I co? Dziękujemy wam. Do zobaczenia. Albo w podróży.
Albo w restauracji.
Cześć.
Cześć. Powiem wam, że... Nagrywa się?
<laughs>
Powiem wam, że tęsknię za jogurtem, owockiem jakimś, zupą.